Hej kochani, dzisiaj przedstawię Wam najgorsze i najlepsze karmy dla psa. Więc w sumie bez przedłużania przechodzimy do pierwszej najgorszej karmy dla psa. Pierwsza najgorsza karma dla psa na pierwszym miejscu jest Pedigree. Najgorszy syf, jaki może być, sama chemia. Pamiętajcie, że dobra karma ma przynajmniej 40% mięsa w składzie, a Pedigree nie ma nawet 20, maksymalnie ma tam chyba 9 lub 8, nie jestem pewna, ale raczej tak, bo czytałam kiedyś skład i nigdy w życiu nie będę kupowała tej karmy dla Rafiego, czyli dla mojego pieska, który tutaj tu siedzi. Jest to po prostu najgorsza karma, jaka może być i strasznie jej nie polecam, bo ma zboża, a pamiętajcie, że zboża dla psów są bardzo szkodliwe i właśnie przez takie coś pies może mieć problemy z nerkami. Więc nie kupujcie tej karmy, bo ona ma po prostu tylko chyba 9% mięsa albo nawet 8% i ma dużo zbóż. Jest to najgorsza karma, tania z marketu i nie polecam po prostu tej karmy. Jest ona okropna i nie kupujcie, bo jest niezdrowa, jest to sama chemia. A teraz właśnie pokażę Wam zdjęcie tej karmy. Wzięłam tu pierwsze lepsze zdjęcie tej karmy, bardzo jej nie polecam, jest ona okropna. Kolejną okropną, najgorszą karmą, właśnie przed chwilą widzieliście Pedigree na zdjęciu i już wiecie, jak ona wygląda i żeby jej po prostu nie kupować. Kolejną najgorszą karmą jest Royal Canin. Pewnie dużo osób bardzo zna tą karmę bardzo dobrze i no pewnie dużej ilości osobom wydaje się, że ta karma jest dobra, bo ma ładne opakowanie, jest jedną z droższych karm, ale ona jest jedną właśnie z gorszych karm dla psa, ponieważ ma ona w sobie zboża i nie ma 40, na pewno nie ma 40% mięsa. Oczywiście dobre karmy mają powyżej 40% mięsa lub właśnie te 40% mięsa. I myślę, że no lepiej kupić taką lepszą karmę, ale porozmawiajmy sobie teraz trochę o Royal Canin. Dużo osób myśli, że ta karma jest bardzo dobra, że ona jest ładna, ma opakowanie, jest niby jedną z droższych karm, ale ona jest jedną właśnie z gorszych karm. Więc nie kupujcie tego psu, już powiedziałam dlaczego, bo psy mogą mieć problemy z nerkami. Po prostu będę Wam teraz trochę przedstawiać właśnie te najgorsze karmy, już nie będziemy tak dużo o nich mówić, bo na samym początku właśnie powiedziałam, dlaczego nie warto kupować właśnie karmy naszym psiakom. I pamiętajcie, żeby tej Royal Canin nigdy w życiu nie kupować, bo ona jest po prostu niezdrowa, tak samo jak Pedigree. I to jest właśnie ta karma. Każda karma z Royal Canin jest po prostu niezdrowa i to jest sama chemia, więc nie polecam tej karmy.
Kolejną niezdrową karmą jest Active Pet. Dużo osób może nie znać tej karmy, ponieważ jest to firma, znaczy nie firma, chodzi o to, że ta karma po prostu występuje w marketach i możecie nie znać tej karmy, ale zaraz porozmawiamy chwilę o niej i pokażę Wam właśnie zdjęcie tej karmy. Ta karma ma tak samo w składzie zboża i kilka procent mięsa. Nie powinno tak być, bo dobra karma ma mieć przynajmniej 40% mięsa. Wiem, że się cały czas powtarzam, ale chcę, żebyście to zapamiętali i żebyście nigdy w życiu nie kupowali tych karm, które pokażę właśnie na tym filmie. Nie przedłużajmy, po prostu nie kupujcie tej karmy, jest ona niezdrowa. Przejdźmy do zdjęcia tej karmy, już Wam je pokazuję. Proszę, macie tutaj zdjęcie tej karmy i przepraszam, ale trochę się pomyliłam, bo powiedziałam, że to jest Active Pet, a to jest tak naprawdę ActiPet. Więc nie kupujcie karmy ActiPet, bo jest ona po prostu niedobra i chemia, sama chemia dla psa. A więc kolejną karmą, niezdrową oczywiście dla psa, jest karma Puffy. Karma Puffy tak samo ma kilka procent mięsa i w składzie zboża. Więc bez przedłużania pokażę Wam jej teraz, właśnie teraz zdjęcie tej karmy Wam pokażę. I mamy tutaj naszą karmę Puffy, której strasznie nie polecam, bo ona jest okropna, obrzydliwa i sama chemia dla psa. Ok, więc przejdźmy do kolejnej okropnej, obrzydliwej karmy dla psa. Kolejną karmą dla psa jest karma Chappie. Można ją kojarzyć, możecie ją kojarzyć, możecie jej nie kojarzyć. No ale wiem, że dużo osób też ma tą karmę Chappie i jest ona po prostu okropna. Jak mówiłam, ma w składzie zboża i kilka procent mięsa. Każda zła karma ma w składzie zboża i musicie wziąć sobie to do głowy, że nie kupujemy tych karm, bo są one okropne, po prostu pies może mieć, no może być po prostu chory. Nie będzie tego widać na pewno od razu, ale po jakimś czasie możecie właśnie zobaczyć, że nieważne, bez przedłużenia już nie gadam, idziemy zobaczyć zdjęcie tej karmy. I mamy naszą karmę Chappie. Już nie będę tu mówić, bo wszystko już mówiłam o niej, więc po prostu chciałam Wam pokazać jej zdjęcie. To jest karma Chappie. Kolejną okropną karmą dla psa jest karma Teo. Karma Teo jest też jedna z po prostu okropnych, obrzydliwych, chemicznych karm dla psa. A to dlatego, że ma tylko kilka procent mięsa i ma w składzie zboża. A to jest właśnie zdjęcie karmy Teo. Chciałam też przypomnieć, że każda właśnie z tych karm ma też puszki. Chodzi mi tu o mokrą karmę właśnie, czyli pokażę Wam teraz puszkę z Teo. I mamy tutaj puszeczkę karmy Teo. I jest ona tak samo niezdrowa jak karma.
Ok, kolejną okropną, obrzydliwą karmą dla psa jest <laughs> karma Frolic. Nie wiem, jak to się czyta, Frolic, Frolik. Nie mam pojęcia, więc nie będę wymawiać po prostu nazwy tej karmy. Ma tak samo w składzie kilka procent mięsa i zboża, tak jak każda zła karma. Chodźmy zobaczyć jej zdjęcie. I mamy zdjęcie naszej karmy Frolic, czy jak to się tam czyta, nie umiem tego czytać. Nie polecam tej karmy w ogóle. Ok, a więc jeśli mamy już karmy okropne, niezdrowe, to teraz przejdźmy do tych dobrych. Jedną z lepszych i fajniejszych karm jest karma Wiejska Zagroda. I jest to właśnie ta karma. Nie ma ona w ogóle w sobie zbóż i ma tyle, ile powinna mieć procent mięsa. Bardzo polecam tą karmę, jest ona bardzo dobra. I bez przedłużenia przechodzimy do następnej dobrej karmy. Rafi, chodź tu! Rafciu! A więc kolejną karmą, którą po prostu chcę, żeby się tutaj znalazła, jest to po prostu taki bonus do tego filmu, bo jakby chodzi o to, że to nie jest sucha karma, lecz mokra, ale bardzo polecam tą karmę i jest to po prostu Dolina Noteci. Jest ona super karmą, nie ma w ogóle też w sobie zbóż, jest naprawdę dobra i bardzo polecam tą karmę, jako właśnie chcecie kupić. Jeśli chcecie właśnie kupić taką puszkę sobie właśnie dla psa, to polecam właśnie Wiejską Zagrodę i właśnie tą Dolinę Noteci. Idę Wam ją pokazać. Tu właśnie mamy saszetkę z mokrą karmą Doliny Noteci. To nie jest puszka, lecz saszetka. Puszki też są, więc w sumie mogę Wam pokazać. To jest właśnie puszka z naszą bardzo dobrą karmą. Kolejną karmą, którą bardzo polecam, jest to karma Rocco. Rocco jest bardzo dobrą karmą, też nie ma w sobie zbóż i ma tyle procent mięsa, ile powinna mieć. Właśnie dobra karma. Więc teraz pokażę Wam właśnie, jak ona wygląda. Nie będę tu mówić dużo właśnie o tych karmach, ile one mają procent mięsa i w ogóle powiem Wam, przedstawię Wam właśnie najlepsze karmy dla psa, ponieważ chodzi o to w tym filmie, a nie żeby się właśnie rozgadywać z tym składem. Po prostu czytałam skład i po prostu te karmy, wiem, że te karmy są dobre, więc idziemy właśnie pokazać Wam te karmy. I jest to właśnie ta karma. Bardzo polecam tą karmę, jest ona bardzo dobra, ma fajny skład i możecie kupić właśnie tą karmę. Jest ona bardzo fajna, bardzo ją polecam. Pokażę Wam teraz właśnie mokre karmy z tej firmy, czyli puszki i inne takie. Pierwszą rzeczą z firmy Rocco jest to pasztet dla psa. W takim opakowaniu nie jest to puszka, ale pasztet, który też bardzo polecam. Pokażę Wam teraz puszkę. I tutaj mamy puszkę też z firmy Rocco. Bardzo ją polecam. Pokażę Wam teraz mniejszą puszkę. To jest mniejsza puszka z firmy Rocco, którą też bardzo polecam. Są różne smaki, więc możecie sobie wybrać.
Kolejną bardzo dobrą super karmą jest to karma Samsfield. Samsfield, Samsfield, nie wiem dokładnie, ale myślę, że to się nazywa po prostu Samsfield. Mam tą karmę tutaj, bo Rafciu właśnie ją teraz je i jest ona bardzo dobra, nie ma w sobie zbóż i ma tyle procent mięsa, ile powinna. Idę Wam ją teraz pokazać. To jest karma Samsfield. Tutaj macie nazwę tej karmy. Samsfield. Mam nadzieję, że to <laughs> tak się czyta, ale nie wiem dokładnie. Jest ona bardzo dobra. Tu macie taki właśnie obrazek. Mogę Wam ją pokazać dokładnie. Tu macie obrazek takiego pieska. Ma bardzo fajne opakowanie, chociaż tu nie o opakowanie nam chodzi. No ale zazwyczaj właśnie takie dobre karmy mają takie fajne opakowania. Tak to wszystko wygląda. Tu mamy dla seniora, czyli dla starszego pieska. I tak, pamiętajcie, że ta karma jest dla starszego pieska, chociaż i są też właśnie, bo jak kupowaliśmy tą karmę w zoologicznym, to właśnie zwracaliśmy uwagę, żeby był dobry skład i ten, i była jeszcze karma dla szczeniaków, więc jeśli chcecie sobie taką karmę kupić, to jest ona dla dorosłych psów i jest ona też dla szczeniaków i ogólnie to bardzo polecam tą karmę, strasznie, strasznie jest ona bardzo dobra i ogólnie to tak, kiedyś właśnie mój pies, jeśli jak miał inne karmy, też oczywiście dobre, chociaż, no, nieważne, chodzi o to, że jak kiedyś mój pies miał inne karmy, to on po prostu je czasami jadł, czasami zostawiał, a tą jak mu się da, to on po prostu, on tak lubi ją jeść, ona mu tak smakuje, sucha karma, rozumiecie to? On kiedyś jak miał inne suche karmy, ogólnie ja na obiad mu robię ryż pomieszany z suchą karmą, ale to nieważne, nie w tym filmie. To on po prostu te karmy zostawiał, on nie chciał ich jeść. A jak to mu wsypię, to on tak mu smakuje, że wow, serio. Zobaczcie, tu jest, niestety jest wszystko po angielsku, ale czytam, ten skład jest bardzo dobry i wszyscy nam ją, znaczy powiem tak, no ta karma jest całkiem dobra. Ona jest bardzo dobra w sumie, jedna z lepszych tych karm. Tu macie jej nazwę właśnie. Tu Samsfield, dobra, nieważne. Tu to jest ryż i nie wiem dokładnie, bo ważne, ale patrzcie, tu macie właśnie ryż. To są jabłuszka, tu mamy pomidory, marchewka i tu macie, tu są też skład jest tej karmy, on jest bardzo dobry. Czytałam go po polsku, ale na internecie, nie tutaj, więc Wam nie przedstawię tego składu, ale jest bardzo mega i strasznie właśnie polecam tą karmę, jest super. To by było już na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że pomogłam Wam w wyborze karmy i że nie będziecie kupować tych karm, które były tutaj na odcinku, tylko te dobre. Też były na odcinku, ale właśnie kupujcie te dobre karmy, czyli właśnie Samsfield, Dolina Noteci, Rokko, Wiejska Zagroda. To są najbardziej polecane karmy i bardzo je polecam, więc to było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, to zostańcie na dłużej, bo będę się bardzo cieszyć, więc pa pa!